Kiedy kończy się zima, a asfalt znowu zaczyna pachnieć wolnością, motocykliści budzą się do życia. To nie tylko pasja, to sposób na życie. Kalwaria Pacławska od lat gromadzi motocyklistów z całej Polski. To tutaj, co roku na przełomie kwietnia i maja, odbywa się wyjątkowe rozpoczęcie sezonu. Wydarzenie, które łączy pasję z duchowością. Tegoroczna edycja przypadła na niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia. Setki maszyn, setki ludzi z różnych stron kraju, różne marki, różne style, ale jeden wspólny cel. Uczcić początek sezonu z modlitwą, z rozmową, z głośnym rykiem silnika. Do Kalwarii z Krzeszowa mamy około stu trzydziestu kilometrów, więc ruszajmy! Przemyśl to jedno z najstarszych miast w Polsce, o historii sięgającej ponad tysiąca lat. Jednak to, co najbardziej wyróżnia to miejsce, to potężna twierdza. Jedna z największych i najważniejszych twierdz Europy z czasów pierwszej wojny światowej. Wokół miasta rozciągał się system ponad czterdziestu fortów, bastionów i schronów, tworzących trzy pierścienie obronne. Podczas Wielkiej Wojny twierdza Przemyśl aż trzy razy przechodziła oblężenie, a walki o nią trwały miesiącami. Wielu żołnierzy tutaj zginęło, a zniszczone forty wciąż przypominają o tamtych dramatycznych wydarzeniach. Dziś wiele z tych fortów jest dostępnych do wiedz-, do zwiedzania. Ukryte po lasach, na wzgórzach, przyciągają miłośników historii i tajemnic. Za Przemyślem krajobraz zaczął się zmieniać. Im bardziej zbliżamy się do Kalwarii Pacławskiej, tym mocniej czuć bieszczadzki klimat. Droga staje się coraz bardziej kręta i wąska. Wjeżdżamy pomiędzy wzgórza, doliny, przecinamy małe wioski schowane wśród zielonych lasów. Asfalt wije się jak wstęga, strome podjazdy i zjazdy zmuszają do uwagi. Ale każda chwila za kierownicą w takim otoczeniu to czysta przyjemność. Tutaj już nie czuć miejskiego zgiełku, tu zaczynają się Bieszczady, a my wjeżdżamy w ich spokojną, dziką bramę.
Już od wczesnych godzin porannych Kalwaria Pacławska zaczęła tętnić życiem. Przez podkarpackie wzgórza, wąskimi drogami nadciągały motocykle z różnych stron Polski. Soliści, pary, całe grupy klubowe, te mniej lub bardziej zorganizowane. Ale wszyscy jechali w jednym celu. Rozpocząć nowy, ten kolejny już sezon w miejscu, które łączy drogę z duchowością. Plac przed sanktuarium bardzo szybko zapełnił się motocyklami. Różnorodność była naprawdę imponująca. Od nowoczesnych maszyn po klasyczne oldtimery. Każdy motocykl miał swoją historię, a właściciele dumnie dzielili się nią z innymi. Nie było podziałów, jedni stali obok drugich. Ścigacze, choppery, turystyki i inne motocykle naznaczone przez czas. W powietrzu unosił się przy, dość przyjemny zapach spalonej benzyny, świeżej kawy parzonej przez niektórych i majowego chłodu. Kalwaria Pacławska to nie tylko miejsce kultu, to także kawał historii zaklętej w murach i dróżkach. Sanktuarium powstało w siedemnastym wieku z inicjatywy Andrzeja Maksymiliana Fredry, wojewody podolskiego, który marzył o stworzeniu na Podkarpaciu Nowej Jerozolimy. Co ciekawe, miejsce wybrano nieprzypadkowo. Według legendy to tutaj znaleziono fragment Krzyża Świętego, a układ kaplic wokół bazyliki odwzorowuje topografię Ziemi Świętej. Przez wieki Kalwaria była nie tylko celem pielgrzymek, ale też miejscem ucieczki przed codziennością, gdzie ludzie szukali pocieszenia i siły na nowe wyzwania. Właśnie dlatego dziś od lat w tym miejscu jest organizowane rozpoczęcie sezonu motocyklowego.
Gdy rozpoczęła się msza święta, tłum motocyklistów zebrał się wokół bazyliki. To był jeden z tych momentów, kiedy wszystko ucichło. Silniki, rozmowy. Słowa homilii wybrzmiały mocno. O drodze, o odpowiedzialności, ale także o wolności i pokorze. Potem przyszedł czas na błogosławieństwo. Ksiądz przeszedł między motocyklami, kropiąc ich właścicieli i maszyny wodą święconą. Dla wielu była to bardzo ważna, ale także symboliczna chwila. Jedni się przeżegnali, na twarzach innych było widać zamyślenie. Kiedy silniki zamilkły, a ostatni motocykliści ruszyli w drogę powrotną, Kalwaria znowu zatopiła się w ciszy. Sezon został oficjalnie rozpoczęty, ale nie tylko technicznie, również duchowo. Dla wielu z nas nie był to zwykły zlot. To było spotkanie ludzi, którzy kochają drogę, maszynę i sens, jaki za tym wszystkim stoi. Kalwaria Pacławska ponownie stała się miejscem spotkania dwóch światów: wiary i kultu Bożego oraz pasji. To tutaj wśród wzgórz i świętych kaplic zabrzmiał dźwięk silników, niosący w sobie i pokazujący, jak wielka jest siła i wiara polskiego narodu. Na drogę powrotną wybraliśmy trasę przez Birczę, prowadzącą przez Pogórze Dynowskie. To region łagodnych wzgórz, głębokich dolin i spokojnych, mało uczęszczanych dróg, które wiją się pośród pól, lasów i małych wiosek. Pogórze Dynowskie, choć jest mniej znane niż Bieszczady, to zachwyca naturalnym krajobrazem i spokojem, z dala od głównych szlaków.
Dojechaliśmy do Krzeszowa, więc to już koniec naszej podróży. Za nami dziesiątki kilometrów, piękne krajobrazy i spotkania warte zapamiętania. Jeśli podobał Ci się ten odcinek i chcesz więcej takich wypraw, to zostaw suba i łapkę w górę. To naprawdę pomaga rozwijać ten projekt i motywuje mnie do kolejnych kilometrów z kamerą. Dzięki, że byliście z nami i do zobaczenia na następnej wyprawie. Pozdrawiam, Kamil.